Blisko 20 finalistów z miast południowo-wschodniej części kraju wystartowało w etapie centralnym ogólnopolskiego finału szóstej Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Handlowo-Menadżerskich. Wśród nich znalazło się dwóch uczniów Zespołu Szkół Ekonomicznych w Dębicy. To właśnie ta szkoła była gospodarzem wydarzenia.
Potwierdza to oczywiście to, o czym wiemy, że Zespół Szkół Ekonomicznych w Dębicy to jedna z lepszych szkół w naszym powiecie, ale też i w województwie. A jak się okazuje, jest wyróżniana takim ważnym elementem, czyli finałem szóstej olimpiady związanej z kwestiami menedżerskimi i handlowymi. Musimy finansować równo wszystkie funkcjonujące szkoły, ale trzeba pokazywać te dobre, które będą motywować te gorsze, no bo takie są, nie oszukujmy się, świat nie jest zbudowany doskonale, więc będą motywować do tego, żeby się jednak angażowali bardziej, żeby nauczyciele się kształcili, żeby jak najwięcej praktyki zdobywali, żeby tych uczniów zachęcali do tego, żeby oni się sami z siebie interesowali. Żeby to nie był przymus, tylko przyjemność, no i później ta przyjemność jest dzisiaj efekt tego. Po prostu najlepsi z całej Polski są w Dębicy i będą walczyć o zwycięstwo w tej olimpiadzie.
Główny organizator to Stowarzyszenie Dyrektorów i Nauczycieli Twórczych i Aktywnych Szkół Zawodowych w Bydgoszczy. Ekonomik został wytypowany do przeprowadzenia centralnego etapu przez Komitet Główny Olimpiady.
Dzięki życzliwości pana dyrektora Krzysztofa Góreckiego możemy właśnie w Dębicy jedną z części, bo też chcąc zagwarantować bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom, a jest ich aż 60 w całej Polsce, podzieliliśmy finał olimpiady na 4 strefy, tak żeby i dojazd był w miarę krótszy dla młodzieży i też żeby nie gromadzić takiej dużej liczby uczestników w jednym miejscu. Mamy gwarancję tego, że będą warunki bezpieczne, sanitarne. Co roku Zespół Szkół Ekonomicznych z Dębicy ma swoich finalistów, a więc to pokazuje jakość kształcenia.
Młodzież jest bardzo zainteresowana, ta, która bierze udział w tej olimpiadzie, sprawami ekonomii, wiedzą ekonomiczną. Mają możliwość uczestnictwa w lekcjach, w wyjazdach na uczelnie, w konsultowaniu się także z innymi szkołami, w sprawdzaniu swojej wiedzy w takiej konkursie, jakim jest olimpiada.
Wśród finalistów znaleźli się dwaj uczniowie ekonomika. Zapewnili sobie miejsca w elitarnym gronie uczestników z całego kraju, wykazując się zaawansowaną wiedzą z zakresu ekonomii, handlu oraz kryzysu jako zjawiska ekonomicznego w teorii i praktyce gospodarowania.
Na pewno wiedza może się przydać podczas studiów jakiejś ekonomii czy zarządzania. Trudna olimpiada. Były pytania otwarte i zamknięte z różnych dziedzin.
Doszedłem do tego trzeciego etapu i myślę, że gdybym się tym nie interesował i tak z przymusu, to bym jednak nie znalazł się w tym elitarnym gronie.
Tytuł finalisty gwarantuje Danielowi i Krystianowi zwolnienie z części pisemnej egzaminu potwierdzającego kwalifikacje w zawodzie z wynikiem 100%. Wyniki zmagań etapu centralnego poznamy do 30 kwietnia.